Piątek, szósty dzień lutego, Nina Nocoń, pogodowe informacje. Szanowni Państwo, dziś również mało atrakcyjny pogodowo dzień, można powiedzieć, mianowicie opady. Opady zarówno deszczu, deszczu ze śniegiem, marznącego deszczu i samego śniegu. To wszystko się może dzisiaj pojawić w naszym kraju. Gołoleć, uwaga, cały czas ten marznący deszcz może się pojawiać. On przede wszystkim na północy kraju, tam najgorzej, no i na południowym zachodzie raczej spokojniej. W drugiej połowie dnia podobna sytuacja, czyli w zasadzie te opady, o których mówiłam wcześniej, zdarzyć się również mogą. No i minus jeden na północy, od jednego do dwóch na zachodzie, jeden stopień w centrum, od minus jednego do trzech na wschodzie, na południu od dwóch do nawet pięciu stopni. Rzeszów najcieplejszy, bo tam pięć stopni na plusie. I jeszcze województwo śląskie, czego się spodziewać możemy? Spodziewać się możemy chmur i tak w zasadzie przez cały dzień lokalnie te opady marznącego deszczu, bardzo proszę uważajmy, bo one mogą się pojawić. Trzy stopnie Częstochowa, cztery Katowice, cztery Bielsko-Biała, ciśnienie względne dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć hektopaskali i biometr niestety cały czas niekorzystny.